Dzielenie ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne. Z poprzedniej lekcji wiemy, że mnożenie ułamków dziesiętnych możemy sprowadzić do mnożenia liczb całkowitych pod warunkiem, że wynik skorygujemy pozycją przecinka. Taką samą metodę możemy zastosować przy dzieleniu ułamków dziesiętnych przez liczby całkowite. Oto przykład. Podzielimy osiem dziesiątych przez cztery. Przedstawimy osiem dziesiątych jako jedna dziesiąta razy osiem i wszystko podzielimy przez cztery. Widzimy teraz, że wystarczy podzielić osiem przez cztery, a całość pomnożyć przez jedną dziesiątą. W efekcie otrzymujemy dwie dziesiąte. Praktycznie mówiąc dwa z przesuniętym przecinkiem o jedną pozycję w lewą stronę, z tego powodu, że mnożymy dwójkę przez jedną dziesiątą. Popatrzmy na inny przykład. jeden i sześć dziesiątych podzielimy przez dwa. jeden i sześć dziesiątych to jest nic innego jak szesnaście pomnożone przez jedna dziesiąta, a wynik podzielony przez dwa. Zwróćmy uwagę, że obowiązuje nas przemienność mnożenia, czyli jedna dziesiąta razy szesnaście to jest to samo co szesnaście razy jedna dziesiąta. Zobaczmy, co w wyniku otrzymamy. Oczywiście jest to jedna dziesiąta razy osiem, czyli osiem dziesiątych, z uwagi na to, że przesuwamy przecinek w lewo o jedną pozycję. Przyjrzyjmy się teraz przykładowi cztery i pięć dziesiątych podzielone przez trzy. cztery i pięć dziesiątych możemy przedstawić jako czterdzieści pięć razy jedna dziesiąta. czterdzieści pięć z łatwością podzielimy przez trzy, otrzymamy piętnaście, a piętnaście pomnożone z kolei przez jedną dziesiątą da nam w wyniku jeden i pięć dziesiątych. Chcąc podzielić ułamek dziesiętny, warto czasami skorzystać z prawa rozdzielności mnożenia względem dodawania. Wiemy, że dzielenie to nic innego jak odwrotność mnożenia, zatem z powodzeniem możemy go w tym przypadku również zastosować. Popatrzmy, dwanaście i dwadzieścia cztery setne to jest nic innego jak dwanaście dodać dwadzieścia cztery setne. Teraz podzielimy dwanaście przez trzy i dwadzieścia cztery setne przez trzy. W efekcie uzyskamy cztery dodać osiem setnych, w wyniku cztery i osiem setnych. Prawda, że prosty przykład?
Inny przykład, piętnaście i dwadzieścia jeden tysięcznych. Spróbujmy przedstawić również piętnaście i dwadzieścia jeden tysięcznych w postaci sumy piętnaście plus dwadzieścia jeden tysięcznych. Każdą z tych, każdy z tych składników podzielimy przez trzy. W efekcie uzyskamy pięć i siedem tysięcznych. Po dodaniu do siebie tych dwóch liczb otrzymujemy pięć i siedem tysięcznych. No widzimy zatem, że podczas dzielenia ułamków dziesiętnych warto często przedstawić ułamek w postaci sumy liczby całkowitej i części ułamkowej. Łatwo wtedy podzielimy każdy ze składników, a iloczyny dodamy do siebie, tak jak na przykładzie poniżej. osiem i pięć dziesiątych podzielone przez dwa możemy przedstawić jako sumę osiem dodać pięć dziesiątych, a każdy z tych składników podzielić przez dwa, czyli osiem podzielone przez dwa dodać pięć dziesiątych podzielone przez dwa to się równa cztery dodać dwadzieścia pięć setnych, razem cztery i dwadzieścia pięć setnych. Przyjrzyjmy się teraz przykładowi dziewięć i pięć dziesiątych podzielone przez dwa. No, dziewięć trudno jest podzielić przez dwa. W związku z tym proponuję zastosować metodę taką, że znajdziemy liczbę, która jest największą wielokrotnością dzielnika, mniejszą bądź równą liczbie całkowitej w ułamku. Czyli w tym przypadku największą wielokrotnością będzie osiem, a pozostanie nam jeszcze druga liczba w postaci jeden i pięć dziesiątych. Popatrzmy, jak to praktycznie wygląda. dziewięć i pięć dziesiątych zamieniamy na osiem i jeden i pięć dziesiątych. osiem jest największą wielokrotnością liczby dwa, czyli dzielnika, największą wielokrotnością, mniejszą bądź równą liczbie dziewięć, czyli tej liczbie całkowitej. Dzięki temu łatwo podzielimy osiem przez dwa i uzyskamy cztery. No, gdyby było tutaj dziewięć, to byśmy mieli cztery i pół, jest niewygodnie. Przy małych liczbach nie ma to znaczenia, ale przy większych, jak zauważycie, będzie miało to znaczenie. Ok, więc mamy osiem dodać jeden i pięć dziesiątych i każdą z tych liczb podzielimy przez dwa. Otrzymamy cztery, dodać siedemdziesiąt pięć setnych i teraz łatwo otrzymamy wynik cztery i siedemdziesiąt pięć setnych. Popatrzmy, co dalej.
Weźmy dla przykładu siedem i pięć dziesiątych podzielimy przez trzy. Najbliższą wielokrotnością liczby siedem, jak zwróciliśmy uwagę, będzie liczba sześć. sześć dodać jeden i pięć dziesiątych. Teraz sześć podzielimy przez trzy i do wyniku dodamy jeden i pięć dziesiątych podzielone przez trzy. Takie wyniki w pamięci bardzo łatwo uzyskać. I otrzymamy dwa plus pięć dziesiątych, czyli w efekcie dwa i pięć dziesiątych. No, w praktyce, aby nasze obliczenia nie były zbyt długie, pomijamy wyrażenia w nawiasie w stylu pięćdziesiąt trzy i jedna dziesiąta, że to jest czterdzieści pięć dodać osiem i jedna dziesiątych, zauważymy i no od razu napiszemy po prostu wynik taki, że jest to czterdzieści pięć podzielone przez dziewięć, dodać osiem i jedna dziesiąta podzielone przez dziewięć. Teraz łatwo widzimy, że to jest dziewięć plus dziewięć dziesiątych, a w wyniku dodawania otrzymujemy pięć i dziewięć dziesiątych. To jest oczywiste. Przy, po kilku przykładach zauważycie to sami, że tak prawdę mówiąc, tak należy robić i skracać sobie obliczenia. Nie są wtedy one jakieś tak skomplikowanie, nie wyglądają na papierze, a to, co widać tutaj, to widzimy po prostu tak. No pięćdziesiąt trzy, największa wielokrotność liczby dziewięć to jest czterdzieści pięć, to jest najbardziej zbliżone do pięćdziesięciu trzech, w związku z tym zostaje nam jeszcze osiem i jedna dziesiąta. No to osiem i jedna dziesiąta, mamy takie szczęście, że można to podzielić przez dziewięć. W efekcie otrzymujemy pięć dodać dziewięć dziesiątych, a więc jest to pięć i dziewięć dziesiątych. No, dzielenie przez liczbę pięć może okazać się niewygodne. Warto wtedy zastosować zależności wynikające z równości, że pięć to jest nic innego jak dziesięć podzielone przez dwa. Wtedy dzielną zamiast dzielić przez pięć mnożymy przez dwa, a potem przesuwamy przecinek o jedną pozycję w lewo, dzieląc całość przez dziesięć. No, to jest ten sam wynik. Rezultat będzie taki sam. Popatrzmy. czterdzieści i trzy dziesiąte podzielone przez pięć to jest nic innego jak czterdzieści i trzy dziesiąte pomnożone przez dwa i pomnożone, no, i pomnożone, przepraszam, przez jedną dziesiątą. No, dwa razy jedna dziesiąta to jest tak samo, jakby powiedzieć, że to jest dwa podzielone przez dziesięć, prawda? Więc widzimy, czterdzieści i trzy dziesiąte pomnożone przez dwa to jest osiemdziesiąt i sześć dziesiątych. Pomnożymy przez jedną dziesiątą, przesuniemy przecinek i mamy osiem i sześć dziesiątych.
Dzielenie przez liczbę dwadzieścia pięć no może być również niewygodne, ale wtedy zauważymy, że warto zastosować zależność wynikającą z tego, że dwadzieścia pięć to jest sto podzielone przez cztery. Wtedy dzielną zamiast dzielić przez dwadzieścia pięć pomnożymy przez cztery, a później przesuniemy przecinek o dwie pozycje w lewo. Czyli tak jakbyśmy podzielili przez sto. Proszę bardzo, jeden i osiem dziesiątych razy cztery setne. No, przyjrzyjcie się, czy to jest dobrze napisane. Wydaje mi się, że dobrze. Jeśli ktoś ma wątpliwości, niech spróbuje zrobić to na ułamkach zwykłych. Zobaczycie, że to działa. Teraz jeden i osiem dziesiątych razy cztery setne to jest nic innego jak jeden i osiem dziesiątych razy cztery i jeszcze razy jedna setna. To jest siedem i dwie dziesiąte razy jedna setna. Mamy siedemdziesiąt dwie tysięczne. No, przykład na przesuwanie przecinków. Inny przykład. Podzielimy pięć tysięcy czterysta pięć przez dwadzieścia pięć. No cóż, podzielmy liczbę przez cztery, a potem pomnóżmy przez cztery, przepraszam, a później podzielimy przez sto. Przez mnożenie przez cztery to jest proste, bo to robimy w sposób prosty. Mnożymy liczbę przez dwa, a potem wynik jeszcze raz przez dwa. W efekcie otrzymujemy dwadzieścia jeden tysięcy sześćset dwadzieścia. Wystarczy przesunąć przecinek o dwie pozycje w lewo i otrzymamy dwieście szesnaście i dwie dziesiąte. Bo oczywiście przecinek zero tam po prostu nam zniknie.